Było się przejść do tego rezerwatu.
Widzowie, zobaczcie.
Ja wam tylko chcę pokazać, że jeżeli kiedyś jeszcze wybierzecie się do Nowej Słupi, trzeba by było tak zaplanować podróż, żeby sobie wygospodarować dodatkowo pół godziny i przejść do tego rezerwatu. Bardzo bezpieczne przejście. Piękny parking jest, a tutaj zobaczcie. Piękny, piękny zalew. To kiedyś się mówiło, że to jest zalew w Brodach Iłżeckich.
Wiktor, weź tutaj chodź do mnie.
Tak, to jest sztuczny zbiornik. Zbiornik sztuczny na rzece Kamiennej.
Daj, ja ci zrobię.
Tutaj nawet żaglówki, słuchajcie, pływają po tym zalewie, bo zaraz wyjedziemy, zobaczycie, że jest dużo szersze miejsce.
Widzowie, jeszcze się to ciągnie, zobaczcie.
Kilka milionów metrów sześciennych woda. Zobaczcie, tutaj olbrzymie jezioro się robi, prawda?
Jestem
No i jest tam marina, marina to jest taka przystań dla żaglówek i widać nawet widać w tej przedniej szybie i w prawym oknie, że tam stoją żaglówki, a więc jeszcze o tej porze komuś się, prawda, chce żeglować. To nie ten, i tak to nie ten parking, następny parking jest jeszcze do tego, ale chyba jedziemy. No, musielibyśmy się potem spieszyć, ale chodziło mi o ten widok, żebyście zobaczyli. Są kąpieliska, tak? Są wyznaczone kąpieliska, tam gdzie właśnie jest marina, tam są.
To sztuczny zbiornik!
A tu jest ewentualnie. Wędkarzy jest pełno, tak.
Jakie wielkie to jest! O panie!
No, woda jest czysta tutaj, bardzo czysta.
Wow!
No, w tej chwili Kamiennej i tutaj gdybyśmy się na przyszłość, tak, to byśmy przyszli, tam jest park zabaw, siłownia,
Widzowie, zobaczcie na to, co to jest! Kuba, nie nagrywaj!
Ja nagrywam!
oczko w sezonie, a więc jak przyjeżdżam tu z wycieczkami w maju, w czerwcu, to można wejść do tej wody, nawet do kolan, gdzieś tam do pół uda.
Zobaczcie na to, widzowie.
Nie jest głębokie to oczko wodne. A do góry się podchodzi i tam jest ten rezerwat skalny.
To jest tak wielkie.
Piękne miejsce, bardzo urokliwe. Brody. W Radomiu się mówiło Brody Iłżeckie. Zalew w Brodach Iłżeckich.
Dobra, skończyło się.